Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale, w którym postaram się odpowiedzieć na nurtujące Was pytania. Jaką to wielką gwiazdę ma przygotowaną, światową gwiazdę, zaznaczam, ma przygotowane Fame MMA na jedną z najbliższych gal, nie wiem, czy już na następną, czy jeszcze na następną, a także kto będzie rywalem Artura Szpilki na grudzień. Zaczynamy sobie od Fame'u. Admin Fame MMA bardzo tutaj tajemniczo powiedział, że mają wielką gwiazdę, zbudował takie napięcie i że jest ona oczywiście szykowana na jedną z najbliższych gal. To oczywiście od razu miała być to gwiazda światowego formatu, którą na świecie zna każdy. No więc mam tutaj na myśli kilka takich kandydatur. Pierwszą z nich jest ten, który zaprezentował się znakomicie w swoim ostatnim pojedynku bokserskim, czyli Tony Ferguson. Tony Ferguson, jeżeli już wybiera takie federacje, gdzie, no nie chcę powiedzieć, że na pół poważnie, bo biorąc pod uwagę, jak on się dobrze zaprezentował, to wciąż może być łakomym kąskiem dla właśnie takich federacji jak Fame, które są w stanie głęboko sięgnąć do kieszeni, aby taki kontrakt opłacić. Natomiast też trzeba powiedzieć, że to nie jest tak z Tony Fergusonem, że to jest odgrzewany kotlet, tylko nazwisko. To pokazał w swojej ostatniej walce, gdzie widać było ogromną determinację. No, powiedziałbym, że miał determinację taką, jakby miał znowu 20 lat. Naprawdę byłem w szoku, jak się dobrze zaprezentował. Może samo jego zwycięstwo. Dziwiły mnie oczywiście przed galą kursy, że jest tutaj skazywany wręcz na pożarcie Tony Ferguson. No trochę to była przesada. Natomiast wydaje mi się, że bardziej te kursy wzięły się stąd, że liczono na to, że po prostu Tony sobie chce dorobić do emerytury, przyjdzie, spróbuje tutaj poklinczować parę rund, natomiast on tutaj z dużą determinacją dożył do zwycięstwa i wygrał. Pojawiły się łzy, także naprawdę niczym Michał Materla u nas, no u Tony'ego Fergusona też mimo wieku, dużego już przebiegu widać, że tutaj ta determinacja, motywacja wciąż jest, więc zapewne propozycje są tutaj kwestią czasu i to jest taka jedna z głównych kandydatur wymieniana, która może się ewentualnie w Fejmie pojawić. Drugą moim zdaniem kandydaturą jest Alistair Overeem, który już kilkukrotnie tutaj romansował powiedzmy z jedną z federacji, może nawet największych w Polsce, mówię tutaj o stricte sportowych federacjach. No i tutaj ta kandydatura była, która byłaby lepsza moim zdaniem, ciężko powiedzieć, choć wydaje mi się, że jednak Alistair Overeem przyciągnąłby większą ilość kibiców. Wydaje mi się, że on w Polsce jest po prostu bardziej rozpoznawalny. Natomiast tutaj wchodzi w grę coś jeszcze. Fame ostatnio lubi psztyczki w nos dawać jednemu z włodarzy naszej sportowej organizacji KSW, no i bez wątpienia ściągnięcie Alistaira Overeema na pojedynek byłoby takim psztyczkiem, no bo KSW też oczywiście już od długiego, długiego czasu też chciało, żeby Alistair Overeem zawalczył właśnie u nich. Także ja bym tutaj operował między tymi dwoma kandydaturami.
Natomiast muszę też powiedzieć, że to, co zrobił admin Fame'u, raczej odczytuję jako błąd marketingowy, dlatego że zobaczcie, kiedy już zostało to zapowiedziane, no to ludzie zaczęli się zastanawiać, jeżeli ma to być taka wielka, wielka gwiazda światowego formatu, to już niektórzy, nie patrząc w ogóle na to, że jest to nielogiczne i nie ma żadnych podstaw, już zaczęli rozważać, czy to czasem nie Conor McGregor wystąpi w Fejmie. No, zapytanie takie powinno paść w sumie do Conora, bo ja jestem bardzo ciekaw, ile on by sobie zażyczył za taką walkę w Fejmie, bo myślę, że to już by była suma absolutnie niebotyczna. Myślę, że Conor McGregor by tutaj rzucił sumę spokojnie podobną do tej, którą dostał za walkę z Floydem Mayweatherem, czyli w sumie myślę, że Fame za wszystkie dotychczasowe gale musiałby wszystkie połączyć wynagrodzenia za wszystkie dotychczasowe gale i może by się tyle uzbierało, ile by sobie zażyczył Conor McGregor, choć nawet wątpię, żeby się tyle uzbierało. Myślę, że takie tutaj rościłby sobie pieniądze Conor. Natomiast tutaj oczywiście w przypadku Fergusona i Alistaira Overeema też to będą gigantyczne pieniądze, natomiast no już takie, nad którymi można będzie się spokojnie zastanowić, czy można zapłacić. Ale dlaczego mówię, że to był błąd? Dlatego, że w tym momencie ludzie celują wysoko, kiedy ta wyobraźnia została rozbudzona, bo teraz wyobraźcie sobie, że zostanie ogłoszony na przykład Tony Ferguson, no to ludzie powiedzą, no fajnie, super, ale jednak gdzieś już przewidywali, że tak może być, a niektórzy może powiedzą, wow, ja chciałem Conora albo Mayweathera, no to jestem zawiedziony. Natomiast w momencie, gdyby nie padły te słowa, że jest taka gwiazda i wyobraźcie sobie, że nagle znienacka zostaje ogłoszony któryś z tych panów, no to myślę, że jedyny efekt, jaki by był, to efekt wow. No ale to jest już nie do końca ważne i tak to się wszystko rozniesie, że ewentualnie któryś z tych panów, a może ktoś jeszcze, no nie przychodzi mi nikt inny do głowy, jakaś taka światowa gwiazda, która realnie jest w stanie tutaj wystąpić. Może wy macie jakieś pomysły albo przecieki, to dajcie znać w komentarzu. Ja angaż zarówno jednego, jak i drugiego odebrałbym bardzo pozytywnie i bardzo chętnie bym ich na fejmie zobaczył. To wydaje mi się takie najbardziej logiczne i najbardziej możliwe do zrealizowania kandydatury. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Także plotki o upadku Fejmu chyba są jednak ciągle mocno przesadzone, a te plotki się ciągle, ciągle pojawiają. Natomiast druga część tego materiału, kto będzie rywalem Artura Szpilki, bo Artur został już zapowiedziany na grudzień, natomiast nie wiadomo, z kim zawalczy. Jakiś czas temu mówiłem wam, że najprawdopodobniej tym rywalem będzie Łukasz Różański, bo Łukasz tutaj był bardzo poważnie rozważany do takiej walki z Arturem Szpilką. W pewnym momencie nawet wydawało się to bardzo, bardzo prawdopodobne, natomiast no, z tego, co docierają teraz informacje, to raczej ta kandydatura jest na ten moment wykluczona, przynajmniej na ten najbliższy pojedynek, więc ma to być podobno walka rankingowa, no także celujemy sobie tutaj w ranking Federacji KSW i myślę, że tutaj drogą dedukcji możemy dojść do tego, kto będzie tym najbardziej prawdopodobnym rywalem. Phil De Fries, czempion federacji, oczywiście nie jest brany pod uwagę, on będzie walczył wkrótce ze Stefanem Wojczakiem, także tutaj w ogóle tych zawodników nie bierzemy pod uwagę, także mistrz i numer 2 rankingu nie wchodzi w grę. Darko Stosic myślę, że Również to są jeszcze za wysokie progi, to jest zawodnik, który jest najwyżej w rankingu i nie sądzę, nie ma szans tak naprawdę, żeby z nim zawalczył Artur. Arek Wrzosek, też ta walka na pewno odpada, być może w przyszłości jakiś rewanż będzie, ale teraz na pewno nie. Augusto Sakai wydawałoby się, że mógłby zawalczyć z Arturem Szpilką, ale jego sobie zostawmy za chwilę. Michał Martinek nie wchodzi w grę, bo z tego co wiem, to ma być rywal, który raczej operuje parterem, więc Michał Martinek odpada. Szefel walczył 2 miesiące temu, więc także odpada. Szymon Bajor walczy na najbliższej gali. Marek Samociuk, no wiadomo, występy w Japonii, więc na pewno z Arturem Szpilką nie zawalczy. Wiktor Pesta, zostawmy go sobie za chwilę. I Ricardo Prasel również walczy teraz, także na pewno on odpada. Także z tych 11 zawodników, które tu mamy, Champion plus 10 z rankingu, opadli nam prawie wszyscy. Został nam tylko Augusto Sakai i Wiktor Pesta. Obaj to byłyby bardzo, bardzo wysokie progi dla Artura Szpilki. Jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby Artur Szpilka został wyznaczony do walki z Augusto Sakai. No, wydaje mi się to po prostu niewiarygodne. Natomiast już Wiktor Pesta wydaje mi się najbardziej realnym zawodnikiem z tego rankingu. Wiktor Pesta ma, z tego co pamiętam, sporo zwycięstw przez poddania i jeżeli rywalem Artura Szpilki to ma być walka rankingowa i ma to być walka z zawodnikiem, który raczej operuje parterem, który jest bardzo niebezpieczny w parterze, no to powiedziałbym, że jeżeli operujemy faktycznie w tych zawodnikach z rankingu, a ma to być walka rankingowa, no to Wiktor Pesta wydaje mi się najbardziej tutaj realnym. Tym bardziej, że gdzieś te szanse Artura mogłyby wzrosnąć przez to, że Wiktor Pesta, z tego co pamiętam, to on ostatni pojedynek stoczył, wczoraj rozmawialiśmy o tym sobie też na streamie, on 2 lata temu, gdyby zawalczyli w grudniu, to to już chyba będzie ponad 2 lata przerwy, więc to też jest dodatkowy plus dla Artura Szpilki. Także wydaje mi się, że to właśnie Pesta jest tym najbardziej realnym przeciwnikiem Artura Szpilki na galę grudniową KSW. Jak będzie, zobaczymy, jak te moje przewidywania się tutaj sprawdzą, zarówno w przypadku Fejmu, jak i w przypadku KSW. Myślę, że na weryfikację tutaj tego materiału też nie będziemy musieli czekać specjalnie długo, bo powinniśmy w bardzo krótkim czasie już poznać tutaj wszystkie szczegóły odnośnie tych angaży. Trzymajcie się, byki, heja!